Starosta Łukowski Dariusz Szóstek odwiedził miejscowość Zofibór w gminie Wojcieszków, aby zapoznać się z postępem prac przy kompleksowym remoncie zabytkowego, drewnianego kościoła pod wezwaniem Świętej Zofii. Inwestycja obejmuje gruntowną renowację świątyni, stanowiącej ważny element dziedzictwa kulturowego regionu. Prace realizowane są dzięki środkom z rządowego programu Polski Ład oraz wsparciu finansowemu samorządu województwa lubelskiego.
Znajdujemy się dzisiaj w kościele parafialnym w Zofiborze. To jest właśnie ten kościół, którego stan poprzedni spędzał nam sen z powiek. Razem z księdzem proboszczem podjęliśmy starania, aby ten zabytek, ta perełka architektury drewnianej, barokowej, odzyskała dawny blask. Jak widać, dużo jest jeszcze do zrobienia, natomiast to, co już dzisiaj zastaliśmy, budzi zachwyt i podziw. I myślę, że ten kościół będzie służył parafianom przez kolejne setki lat.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które pięknie przyczyniły się do remontu naszej świątyni. Tak jak w czasie mszy świętej wspomniałem, że zaczęło się tak naprawdę już tak na poważnie od pana starosty, od pana Darka, dyrektora do spraw ekonomicznych naszego szpitala w Łukowie, a później tę sprawę już przejęliśmy po to, żeby przy ich pomocy zdobyć dofinansowanie remontu naszej świątyni. Dzisiaj mamy taki drugi dzień otwarty naszego kościoła, aby ludzie, nasi parafianie i wszyscy chętni zobaczenia wnętrza świątyni mogli zobaczyć, jaki jest efekt tych prac. Prace obejmowały całą stronę zewnętrzną kościoła i wewnętrzną, biorąc pod uwagę ściany, podwaliny, wszystko to, co się wiąże z zabezpieczeniem kościoła. Stan przed remontem był opłakany i nie rokował nawet, myślę, że kilku lat, żeby w nim ludzie mogli się spotykać i przebywać i modlić. A więc teraz możemy być pewni, że po tym remoncie, który, którego zakończenie planowane jest na koniec czerwca następnego roku, przyczyni się do tego, że ten kościół będzie stał dalej kolejne sto lat.
Dzisiaj jest wspaniały dzień, jakim jest okazja do podziękowania rolnikom za plony, za podsumowanie wszystkich prac polowych. Za to bardzo serdecznie dziękujemy, ale również jest to wspaniała okazja, aby obejrzeć, zobaczyć, jaki jest postęp prac w naszym kościele i również podziękować, podziękować Bogu, ale również księdzu proboszczowi, panu staroście za możliwość dofinansowania do kościoła, który może odzyskać dawny blask i wspaniale służyć parafianom parafii Zofibór.